Przejedź przez dzielnicę Uptown w Chicago. Numer wideo dwadzieścia cztery. Część osiem z dziewięciu. Wszystkie moje filmy są tłumaczone z języka angielskiego. Niestety, wszystkie programy do tłumaczenia są dokładne tylko w osiemdziesiąt procent, więc przepraszam za wszelkie błędy. Uptown było świetnym miejscem do spędzania czasu, ale już nie. W latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych było to miejsce, w którym mieszkało wielu ludzi, którzy właśnie ukończyli studia, ponieważ było to przystępne. Było tam wiele małych sklepów, niedrogich małych rodzinnych restauracji i taniego piwa. Teraz, dzisiaj, jeżdżąc ulicami Uptown, widzisz tylko duże sieci restauracji i wszystkie małe sklepy zniknęły. Uptown to jednak duży obszar i obejmuje dzielnice takie jak Wrigleyville, DePaul University, Irving Park, Ravenswood i Lakeview. Powiedziano mi, że nadal ma modne kawiarnie, salony jazzowe i świetne bary. Jest to prawdopodobnie w dzielnicach uniwersyteckich Wrigleyville i DePaul. Uptown było świetnym miejscem na zabranie dziewczyny na randkę i po prostu zobaczenie, co mają do zaoferowania wszystkie małe sklepy. W latach osiemdziesiątych ja i moi przyjaciele lubiliśmy spędzać czas w Uptown z powodu taniego piwa. Jednak w latach dziewięćdziesiątych wszystkie bary stały się ekskluzywnymi barami. Dodatkowo zaczęli wypełniać się rasistowskimi białymi ludźmi. W ten sposób przestajemy przychodzić do tego obszaru. Powiedziano mi, że wielu ludzi, którzy właśnie ukończyli studia, mieszka teraz w północno-zachodniej części Chicago. Więc pewnego dnia mogę wybrać się na wycieczkę do tych obszarów i zobaczyć. Poza tym muszę wybrać się na wycieczkę do dzielnic uniwersyteckich Wrigleyville i DePaul i zobaczyć, czy nadal jest tak samo. W każdym razie wybór Obamy zmienił wszystko. Na przykład w przeszłości chodziłem do tego jednego klubu ze striptizem, który miał całkowicie białe striptizerki. Wszystkie striptizerki zostawiły mnie w spokoju. Mogłem siedzieć przy barze, cieszyć się pokazem, a wszystkie striptizerki nawet nie podchodziłyby do mnie prosząc o pieniądze. Po tym, jak Obama został wybrany, teraz wszystkie striptizerki przychodzą z prośbą o pieniądze. W związku z tym rasizm może przynieść pewne korzyści. W latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych dla wielu białych dziewczyn umawianie się z czarnym mężczyzną było nie do przyjęcia. W Uptown szedłem do jednego z nocnych klubów lub barów, w których przebywali głównie biali ludzie i nie dostawałem się do zabawy.
Po tym, jak Obama został wybrany, teraz mam dużo zabawy. Teraz gram po prostu siedząc przy barze i nic nie robiąc. Powiedziałbym sobie. Zapora. Tak to jest być białym chłopcem. Tak, w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych chodziłem też do czarnych klubów nocnych lub barów, ale dla niektórych czarnych kobiet byłem zbyt białym chłopcem, by wiele z nich mogło to rozważać. Inne czarnoskóre dziewczyny nie brałyby mnie pod uwagę, ponieważ byłem przystojnym murzynem, który mieszkał na przedmieściach, a one bały się, że oszukam bez ich wiedzy. Jeden z moich czarnoskórych przyjaciół ze studiów powiedział mi, że wiele czarnych dziewczyn chciało się ze mną umówić, ale były zbyt przestraszone. Inne czarne dziewczyny nie wiedziały, jak się ze mną obchodzić, bo myślały, że jestem białym chłopcem w czarnym ciele. Nie grałem w piłkę nożną ani w koszykówkę. Grałem w gimnastykę i racquetball. Jednak dotyczyło to tylko Chicago. Po przeniesieniu do Arizona State University czarni studenci Arizona State University byli przyzwyczajeni do przebywania w pobliżu białych ludzi, więc bez problemu pasowałem. Tak więc czarni nie są tacy sami w całych Stanach Zjednoczonych, a biali nie są tacy sami w całych Stanach Zjednoczonych. Mam czarnego przyjaciela imieniem Skip, który również dorastał na przeważnie białych przedmieściach Chicago. Skip poszedł na całkowicie czarny uniwersytet i powiedział, że musi nauczyć się rozmawiać z czarnymi dziewczynami. W latach osiemdziesiątych do rozmów z czarnymi dziewczynami trzeba było stosować inne podejście niż do białych. Skip powiedział, że kiedy rozmawiasz z czarnymi dziewczynami, musisz być bardziej agresywny i asertywny. Dla mnie to było za dużo pracy. Łatwiej było po prostu przenieść się do Kalifornii, Seattle lub z powrotem do Arizony. Nawet kiedy mieszkałam w okolicach Chicago, większość kobiet, z którymi się spotykałam, czarne, białe, latynoski i Azjatki, nie pochodziła z Chicago.
Proszę kliknąć lubię to, zostawić komentarz lub zasubskrybować. Dziękuję.